Siema widzowie, dzisiaj zagramy w Rivals, tak jak wam obiecałem. No i po tym odcinku będziecie mogli pisać niki do, do znajomych. Może byśmy dzisiaj spróbowali sobie rankedy coś powbijać. Bo ciągle tego golda wbić nie mogę. Jakby ktoś był, jakby ktoś chciał mi pomóc, no to napiszcie nick w komentarzu i razem wbijemy jakąś tam rangę. W ogóle większość widzów chciało Rivals, więc... Mm. Co on zablokuje? Dobra. Mm. To jest budowa. To blokuje. No i zablokuje. Snajper zablokował. Teraz zablokuję karabin. Jak to wygląda łuk? To to. To. W sumie wziąłem prawie kit taki pod nóż. Kurde, no jakiś paintball. No ja nie mo... Nie, slingshot to jest. O kurde. Bracie. Huu. Ale slingshota używać. Kurde. Kurde. O kurde, jeszcze Trowela ma. To jest chyba ten zestaw Classic. Uuu. Na, na ryzyku. To to na pewno będzie takie. Dawaj. Za paintballu użył. Trochę mało już pewnie ma na paintballu ammo. Uuu. To chyba może być easy winek.
Myślałem, że sto dwadzieścia wyjdzie. Aha. Dobra. Przynajmniej wiem jedno. Nie wchodzić tam do niego. Huu, zrobię to na daleko. O, ale nie ze mną. Też na wysoko jestem. Tu wolę nie łazić. Spróbuję. U. Miał tu? Chyba nie miał bomby. Dobra, do tego tysiąc teraz dobijemy. I będzie. Dobra, nie masz. Chyba dwa na dwa chciałem. Dobra, nie chcę jakimś pay to win grać. Gramy dwóch. Lecimy te te customki na dzisiaj spróbujemy. Customki to będzie na łatwo. Dobra. Nawet graczy nie ma. To dobra, nie. One, one, one v one. Kurde, ja to miałem. Ja bym ogólnie.
Ogólnie sobie troszkę poczekam. Ja bym zagłosowała na arenkę. No to jakiś telefonik to będzie snajpić. A też powiedzmy snajper, czy będzie to pod nóż robimy na nóż tę misję. Przyjmuję trochę tysiąc killi na te złoto. A mam coś około sześćset. Ale na nóż. O, nie, to nie jest snajper. Uzi. U, weszło. Kurde, kiedyś się robiło takie, że się tak trzy razy podskakiwało, ale to na dockach umiem. Tego się nie spodziewa. U. Jakby co, to lubię i Balisonga, i Karambit, ale... Lubię obydwóch, ale nie mam Balisonga. Kurde. Dawaj. No nie. Telefonik, no to co mam się dziwić. Kurde. Dobra. Teraz nie ma już jakiś nóż, tylko po prostu teraz go snajpimy. U.
osiemdziesiąt klucza, a ja zbieram na Fenchowera, to będzie czterysta. Uff, dobrze, gramy sobie te rankedy. Bo nigdy nie mogłem wbić tego złota. Jakby ktoś chciał mi pomóc, no to to już mówiłem, że pisać niki w komentarzu, no i zostawcie, no jak możecie, no i zostawcie lajka, jak możecie to suba. Dla was to nic nie znaczy, ale to coś na Discordzie piszą, jakiś płock. No i tak z tego wyjdę dzisiaj. Bo mi to dzisiaj niepotrzebne to. A jak możecie, to zostawcie suba. Wiele to dla, dla was to nic, a, wie, a dla mnie to wiele znaczy. Aha, bo to wymiar. To zdecydowanie nam już będzie grać. Freeze Raya możemy. I on jest. Aha. Gra na, na ten na łuk. Typowy kompik. Albo no chyba nawet taki, on ma taki, on ma chyba Dreambowa tego. Nie, on ma jakiegoś skinka ma. Slingshota, ja nie mogę. Monia. Tam. To se na łuk grasz, to se zagramy na łuk. Tylko mnie traf. Pamiętajcie, jak wam się podoba, to udostępnijcie dla znajomych. Jakoś emotka. Też może mu zatańczę to. Kopiuj się sam.
No ja nie. To jakiś Steal a Brainrot Player. Kurde, Garama Nuclearo, ten, ten dinozaur był chyba. O, ten dziewinek. On już deadnął. Kurde, jak ja to, jak ja tego nie dam, jak ja tego nie zrobię. Też. Nie. To już nie ma szansek. Widzowie. Chociaż spróbuję Reja. Ej, dał, dał Reja. Dał Reja. Aha. Dobra. To jest jakieś dwadzieścia. Czyli tyle samo to gramy. To, to, to. Wiemy z pięćset subów, to będę wdzięczny i no jakiś może coś zrobię. Co tutaj by wziąć? Snajper bym wziął. To zwykłe? Aha, dobra. A, to tak działa. A no, ja zapomniałem, jak się w ten tryb grało. Aha, to jest jakiś nuklear. Nie no, to jest jakiś katan. Aha, katana i tu. Dobra, no to R P G, Exogun. Scyza i to, no i co może się stać? To działa. W sumie. Ej no. To działa.
No, musi być trochę ogarnięta w ten tryb. To działa. To zdecydowanie działa. Spróbuję wziąć najbardziej jakieś. Nie. Bo zadajemy snajpę, to musi to. Też nie. To widzowie, to na dzisiaj już będzie koniec, więc nara. Co myśleliście, że już koniec? No. No to dzisiaj już koniec, widzowie. Pa!